Ojciec zabija mężczyznę, który trzymał pistolet przy głowie jego córki. Szybka decyzja ojca prawdopodobnie ocaliła życie jego córki. Około jedenastej wieczorem w poniedziałek siedemnastoletnia dziewczyna została napadnięta przed własnym domem przez dwóch uzbrojonych mężczyzn. Używając jej jako ludzkiej tarczy, napastnicy kierowali się w kierunku domu. Rodzice dziewczyny zauważyli, co się dzieje i chwycili za broń. Ojciec wystrzelił kilka razy, raniąc trzydziestojednoletniego Terella Johnsona. Sekundę później drugi podejrzany, trzydziestotrzyletni Cortez McClinton, też był już ranny. McClinton, który został postrzelony w klatkę piersiową i nogę, zbiegł z miejsca zdarzenia i został przewieziony do szpitala przez jego brata. Tam aresztowała go policja. Został oskarżony o napad, porwanie i przyczynienie się do śmierci jego partnera w zbrodni.